Dzień dobry, witamy w kolejnym unboxingu książkowym Pardon To Tu. Mamy dzisiaj niespodziankę z wydawnictwa, które nigdy jeszcze u nas nie gościło. Jest nam bardzo miło, że odezwali się do nas i wyobrazili sobie, że ich książki będą dobrze się czuły w naszej księgarence, ale przede wszystkim kiedyś w waszych domach. Jest to warszawskie wydawnictwo Blue Bird, chyba z Koszykowej. I wydawnictwo to, o czym się przekonacie, jest bardzo dużą uwagę przywiązuje, oprócz treści oczywiście, to do formy wydawanych książek i mają piękne te książki, grafika, papier, dużo uwagi przywiązują do tego, czy druk dobrze poszedł. I mamy tutaj, ja ich jeszcze nigdy na żywo nie widziałam, widziałam tylko na stronie internetowej, bardzo mi się podobały, a zaraz się przekonamy wspólnie, jak one wyglądają realnie. Zatem pierwsze pudełko, znajduje się w nim taki album, jest zafoliowany, nie będę go odfoliowywać. Konrad Kuczyński, Domy Świata. Kucza, jaka <laughs> trudna nazwa. Potem, ale zobaczcie, jejku, to jest wszystko twarda oprawa. Nie wiem, czy to widać. Jest niesamowite kolory. Błękit i czerń, to jest tytuł. Malowana opowieść kresowa, również Konrad Kucza-Kuczyński. Piękne, piękne kolory. Ciekawe, jaka to jest tekstura tego, co się kryje pod folią. Potem mamy... Wszystko jest zafoliowane, więc każdy, kto dokona zakupu, będzie miał towar bez skazy. Polskie Oscary, Andrzej Krakowski. I tutaj jest książka opowiadająca album dwujęzyczny. Zdaje się, że w opowieści zdjęciowo-graficznej o historii nagrody Oscara, czy też statuetki. I to by było na tyle z pierwszego pudełka.
Sprawdźmy, co kryje się w kolejnym. A w kolejnym pudełku mamy... Jak to się otwiera? Mamy kolejne albumy. Są to japońskie opowieści kobiety o wielu obliczach, czyli tkana okładka z grafiką na środku. Tak? Potem 28 bajek arabskich dla dorosłych i dla dzieci. Potem Hollywood, jak stworzyliśmy Hollywood, czyli to, jak w Hollywood ogromną rolę odnieśli imigranci z Polski. Andrzej Krakowski, mamy też drugą część w twardej oprawie, ale to już z innego wydawnictwa. I potem mamy Jutro nie mieści się w głowie, zbiór opowiadań postpandemicznych, pandemicznych, dzienniki czasu pandemii. I kogo tu nie ma? Jest na przykład Rafał Księżyk, czy też Agata Tuszyńska. Dużo dobrych rzeczy. No i jeszcze jedno pudełko. Postaram się go szybko otworzyć, żeby już nie przedłużać, bo Danielowi bardzo się śpieszy do płyt winylowych, o których jeszcze dzisiaj usłyszycie. Daniel, może ja powiem, co przygotowałeś.
Nie.
Jest na przykład...
Nie. Nie mów.
Będą... Tak, jest na przykład... Jest na przykład... Jest na przykład... O kurczę, to jest super.
Sfatenu. Nasz język. Nauka języka hebrajskiego. O kurczę. Nie wiedziałam, że coś takiego. <gasps> Ta okładka jest przepiękna. Jaki ma grzbiet klejony. No nie spodziewałam się tego. O proszę, jeszcze jest Hollywood tom drugi, a my mamy jeszcze inne wydanie tutaj. To jest niesamowite. Znaczy inne wydanie na naszych półkach. I znowu Andrzej Krakowski, Bronisław Kaper od początku do końca. Również historie z Hollywood. A na koniec Edward Porębny i Anna Siwek, moje senegalskie zapasy, czyli historie z Senegalu. I są świetne pocztówki, zobaczcie. Pocztówki, które naprawdę można wysyłać. Kocham pocztówki. Przez ostatni rok wysłałam co najmniej 100 pocztówek, listów. Uwielbiam kontaktować się w analogowy sposób i Wam też serdecznie polecam. Także kończymy na dziś i do zobaczenia w Pardon To Tu.